W niedzielę 2 sierpnia w Wyczechach odbył się festyn parafialny, którego celem było zgromadzenie środków finansowych na rzecz przebudowy i remontu kościoła pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Zanim jednak festyn został oficjalnie otwarty, została odprawiona uroczysta msza święta polowa.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Co usłyszeliśmy i cośmy poznali, i co nam opowiedzieli nasi ojcowie, opowiemy przyszłemu pokoleniu chwałę Pana i Jego potęgę. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, to mówię i zaklinam was w Panu, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście nauczeni w Nim, zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek kłamliwych żądz, a odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
Mszę świętą odprawił ks. Igor Mackiw, proboszcz z Bińcza, który bardzo mocno zaangażował się w pomysł przebudowy świątyni w Wyczechach.
Tydzień temu, jak może pamiętacie, tydzień temu w niedzielnej Ewangelii Jezus dokonał cudownego rozmnożenia chleba. Kilka tysięcy ludzi najadło się do sytości, a mieli tylko, jak może pamiętacie, 5 chlebów i 2 ryby. I wówczas dla tamtych ludzi było to niezwykłe wydarzenie, wręcz cudowne wydarzenie. Byli głodni, a Chrystus zaspokoił ich głód, ich pragnienie. Dzisiaj zaś w Ewangelii, która jest przedłużeniem tamtej Ewangelii, ten tłum, który najadł się do sytości, idzie i szuka Jezusa. Do tych, którzy Go szukali, Jezus mówi: zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki wielkie, ale że najedliście się do sytości. Dlatego jestem wam potrzebny. Tylko dlatego.
Innymi słowy można powiedzieć, szukacie mnie Jezusa, bo szukacie chleba. Nie chcecie być głodni. Ja wam mogę dać chleb. I nawet dałem wam trochę chleba i zjedliście do sytości, ale ten chleb nie jest najważniejszy. Moi drodzy, tak jak tutaj jesteśmy, dobrze wiecie, że czasami tak jest, szczególnie gospodynie mówią, że chciałyby od czasu do czasu, żeby ktoś im postawił wreszcie coś na stole. Żeby same nie musiały szykować, gotować, tylko żeby tak usiąść i żeby mi wreszcie ktoś podał. Jest w nas takie pragnienie, w każdym z nas. No w mężczyznach więcej, dlatego my częściej z tego korzystamy, że w to wystawiacie nam na stołach najczęściej. Ale jest w nas pragnienie czegoś takiego, żeby zaspokoić nasz głód i żeby tak usiąść spokojnie, żeby ktoś tam podał. Dzisiaj mamy też taką możliwość dzięki temu właśnie festynowi, że oczywiście część gospodyń musiała się napracować najpierw, żebyśmy mogli to dostać, co za chwilę dostaniemy, ale właśnie macie tę możliwość, że dostaniecie właściwie tak na tacy podane ten dzisiejszy obiad, jeśli wy skorzystacie z pierogów, z bigosu, z czego tam jeszcze innego. Ale jest w nas pragnienie tego, żeby coś dostawać tak bezinteresownie, żeby ktoś mi dał. A w tym przypadku chleb jest podstawą ludzkiej egzystencji.
W swoim kazaniu ksiądz Igor Mackiw nawiązał do pomysłu dobudowania wieży kościoła.
Te wieże strzeliste są po to, by nas jeszcze bardziej wznosić ku Panu Bogu. Byś tam spojrzał wyżej, więcej, bardziej, szerzej. Nie tylko spojrzał w ziemię i tylko w swoich tych ziemskich sprawach, domu, rodziny, ale żebyś podniósł głowę ku górze, ku niebu i żebyś bardziej zapragnął bliskości Pana Boga. Życzę wam z całego serca, byście czasami poczuli taki głód Pana Boga, że za Nim tęsknię, że Go potrzebuję, że chcę Go mieć przy sobie. Amen.
Po zakończeniu mszy świętej ksiądz Igor Mackiw złożył podziękowania wszystkim osobom, które zaangażowały się w organizację festynu.
Na samym początku pragnę wam wszystkim z serca podziękować. Panu burmistrzowi Piotrowi Zabrockiemu oraz radnym naszej gminy, naszego powiatu, panu staroście Czuchowskiemu Aleksandrowi Gappie, Czarnińskiemu Domowi Kultury, sołectwu, Caritasowi i Kole Gospodyń, to wszystko z Wyczech, Państwu Ławeckim, panu Gerardowi Ginter oraz Leszkowi Wąsikowskiemu, piekarni Gest Czarne, zakładowi karnemu Czarnym, strażakom z Czarnego i Ochotniczej Straży Pożarnej również z Bińcza, panu Pawłowi Kowalakowi z Tartaku w Łoży, panu Eugeniuszowi Kwaśniewskiemu, państwu Wasilewskim z Raciniewa, panu Maciejowi Gwizdała, wszystkim ofiarodawcom fantów na loterię. Dziękuję już teraz także Nadleśnictwu Czarne za ofiarę 2,5 tysiąca złotych oraz Nadleśnictwu Człuchów za kwotę 3000 złotych na nasz nowy dach i wieżę kościelną. Otrzymaliśmy także 300 złotych od anonimowych darczyńców. Sami już mieszkańcy, dobrze wiecie, tutaj w Wyczechach uzbierali kwotę około 11 tysięcy złotych. Ta kwota rośnie i myślę, że bardzo szybko urośnie także nasza kościelna wieża. Jeszcze raz dziękuję wszystkim wymienionym i niewymienionym, cichym ofiarodawcom, anonimowym sponsorom. Bogu niech będą dzięki, Bogu Wszechmogącemu za ten piękny dzień, który dał nam na ten festyn. I Bogu niech będą dzięki za wszystkich Was, którzy dzisiaj tutaj jesteście. Niech to będzie czas dobrze i mile spędzony w gronie rodzinnym i w gronie przyjaciół.
Witam Was, kochani drodzy, w imieniu organizatorów, w imieniu mieszkańców sołectwa Wyczechy Łoża. Pierwszy festyn, festyn parafialny, o którym już ksiądz Igor powiedział dużo. Chcemy zebrać pewną kwotę pieniążków, tak symbolicznie mówiąc, cegiełkę, która pomoże nam w postawieniu wieży i pokrycie dachowe kościoła, który jest naprzeciw mnie. Jeżeli Państwo się odwrócicie, zobaczycie go z tyłu. Proszę Państwa, ksiądz Igor powiedział tu wiele słów, ale tu jeszcze bym kropki nie postawił, gdyż najważniejszą osobą, taką siłą napędową, proszę Państwa, dzięki tutaj, w której jesteśmy, dzięki odbywa się ten festyn, to jest właśnie ksiądz Igor. To jest ta właśnie siła napędowa, ten człowiek, który nas zmobilizował, który nas zachęcił do pracy. Podziękowania w tym wszystkim organizatorom przekażę później. I tutaj jeszcze należy wymienić jedną osobę, która nas gorąco wspiera ten festyn, jest z nami i przed zakończeniem, przed taką pieśnią poprosiłbym też go tutaj, pan burmistrz.
Przez 8 lat chodziłem tutaj do szkoły, do szkoły w Wyczechach. Teraz, gdzie myślę w najbliższym czasie, a ten czas będzie bardzo szybki, powstanie wieża kościoła i nowy dach. Tam była salka katechetyczna, gdzie uczyliśmy się religii, więc nie ulega wątpliwości, że tego typu akcje należy wspierać i tylko życzyć, żeby kolejną niedzielę sierpnia następnego roku taki festyn się odbył. Życzę Państwu Jak największych przyjemności i żeby to słońce świeciło, a wieża jak najszybciej powstała i dach także kościoła. Dziękuję bardzo.
Festyn parafialny w Wyczechach mógł odbyć się dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu wielu osób. Jedną z nich był Ireneusz Raplis, radny Rady Miejskiej w Czarnym, a prywatnie mieszkaniec Wyczech.
Jest to festyn z okazji zbierania datków na przebudowę dachu kościoła, czyli na pokrycie dachu i wieżyczki kościoła. Organizatorem festynu jest ksiądz parafii Bincze, ksiądz Mackiw Igor, radny powiatu człuchowskiego, radny miasta i gminy Czarne, Rada Sołecka.
Wiemy, że ten kościół powstał, został przebudowany budynek mieszkalny, więc on wygląda zewnętrznie cały czas jak budynek mieszkalny, więc dodatkowo chcielibyśmy bardzo dobudować wieżę na tym budynku. Zewnętrznie wtedy będzie po prostu wyglądał jak świątynia. Pomysł to sami mieszkańcy Wyczech, tak zależy im bardzo na naszej świątyni, która w środku wygląda już pięknie jak świątynia, ale zewnętrznie cały czas wygląda jak budynek, w którym ludzie mieszkają, więc to jest inicjatywa przede wszystkim mieszkańców tutaj Wyczech, którzy bardzo, bardzo troszczą się o swój kościół.
W ramach festynu przygotowano wiele atrakcji, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Jedną z nich były występy artystyczne.
Nagle w moim życiu pojawiła się piękna dziewczyna, to nie sen. Mała, figlarna, niczym cud. Trafił mi się szczęścia łut. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna.
Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.
Festyn parafialny to nie jedyne działanie, jakie podjęli mieszkańcy Wyczech, aby zgromadzić środki finansowe na remont i rozbudowę kościoła. O innych inicjatywach opowie Ireneusz Raplis, radny Rady Miejskiej w Czarnym i mieszkaniec Wyczech.
Wysłaliśmy pisma do instytucji, które nas wsparły już finansowo gotówką. Jest to Nadleśnictwo Czarne Człuchowskie, Nadleśnictwo Człuchów przekazało nam pieniążki już. No i nasza miejscowość zbiera datki w własnym zakresie na tą potrzebę, gdzie ludzie każdą ofiarę, każdą złotówkę przekazują na budowę tego dachu. I zaangażowanie jest bardzo duże. Naprawdę nie ma z tym problemu w miejscowości Wyczechy. Każdy angażuje się, każdy pomaga. Tu jeszcze muszę przypomnieć, że jest to Rada Sołecka, która wchodzi w miejscowość Łoża, która też się pomaga nam i wspiera też tak samo nad budowę naszego kościoła i tak samo w innych ważnych instytucjach naszych.
Sama wieża, jak wyliczył pan, który projektuje, to jest około 20 tysięcy złotych. Plus jeszcze pokrycie dachu, tak, nową dachówką. Myślę, że całość to będzie około 60 tysięcy, może 70.
Jest już sporządzona dokumentacja w starostwie. Myślę, że w tym roku tą dokumentację sporządzimy. Jak się uda, to w tym roku zaczniemy budowę tej wieżyczki, tego przebudowy dachu. Jeżeli nam się to nie uda, to na drugi rok będziemy robić to.
Muszę serdecznie podziękować i panu Ireneuszowi Raplis, i panu Krzysztofowi Kozioł, i wielu innym osobom, koło gospodyń z Wyczech, Caritas, sołectwo Wyczechy. Bardzo, bardzo wszyscy się tutaj zaangażowali.
Festyn parafialny w Wyczechach obfitował w rozmaite atrakcje, o których ochoczo opowiadał ksiądz Igor Mackiw.
Można zjeść, na pewno najeść się, obiad niedzielny można tutaj spokojnie zjeść, ale i atrakcje dla dzieci za chwilę będą miały loterię fantową. Każdy fant jest nagrodą, więc wszystko można wygrać, wiele rzeczy. Są strażacy, którzy tutaj zabawiają nasze dzieciaki, dmuchawce. Więc myślę, że tak można mile spędzić tutaj popołudnie niedzielne.
Ponieważ pogoda dopisała, festyn parafialny cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Mieszkańcy chętnie dokładali swoją cegiełkę na rzecz przebudowy kościoła i choć impreza dobiegła końca, zbiórka środków finansowych wciąż trwa.